Witam z tej strony yy, Witoś oraz Gamer. Dziś sobie zagramy w yy, O P na moim serwerze. Ci będą mnie cisnąć jak skurwysyn. Chociaż nie, to jest serwer. To jest skrzynka. Pięknego, dzisiaj nie wychodziłem w ogóle z tej gry. Bo mi się nie chciało. No kurwa, skrzynka. O Jezu. Teraz będą do mnie dzwonić. Mm. Ja nic nie widzę. Dobra. Może najlepiej. Kurde! Ciota jebana. U mnie gra cztery, dwa, cztery, jeden, dwa i myślisz, że to koza. Kurwa, koniec będziemy biec. Bo tu mam bazukę. Jak to jest? Kurwa, ale ciota. Ja go kurwa zbanę jak to Z klanu Wolf. Cioty. Walony na pizdę, walę was. Cioteksu wyjebany. No, masz kurwa. Kurwa. Ale ciota. Musiała mnie zabić. No to komputer to jest kurwa. Nie ciota. No ale frajerska. Ciota. No kurwa nie zajebiste. No zaraz komuś kurwa bana dam, bo mnie wkurzają. Sorry, ten O kurwa. Ciotuwa. Na chuja wychodziłem. Kurwa. Mm. Co teraz, teraz wyjdzie? To kurwa. Mam swoje się kampić, nie? Ten Dark to już mi tak wkurzyć zaczyna. Tak, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Gdzie indziej strzelam, nie? Mam trzy punkty zajebiście, nie? <clears throat> O, fajnie. Cioty zabrały mi bazukę. Nie można tak. No cioty, kurwa. Wychodź. Któryś. Teraz co? Ani... Ależ suka! Ale suka mi się trafiła. Ale ciota! Frajer. Widać, że jakiś niedorobiony. Kurde, no ale... Eee, już mam chuja tak grać jak teraz. To jest dużo nie ma zniszczyć. Kurwa, nie zniszczy. Prędzej chuja sobie zniszczy niż go. Kurwa jebana. <clears throat> Ale suki. Nie idę zgać więcej grać. Ale... Ale sukinko. Dobra, w tym odcinku to na tyle. Like, subik i na razie.